Gdy kobieta z ogromnym przebiegiem ciebie zostawi, przeżyjesz największą męczarnię. Witam. Dzisiaj ci powiem, dlaczego nie powinieneś spotykać się długo z kobietami z ogromnymi przebiegami. I powiem ci tak, jeśli jesteś odporny na miłość i tak dalej, no nie, no to dasz sobie radę, no nie, wiadomo. Ale co w sytuacji, gdy przykładowo ty nigdy nie miałeś dziewczyny, poznałeś dziewczynę, która no, ma ogromny przebieg, zacząłeś się z nią spotykać miesiąc, dwa, pół roku, rok i ona cię zostawia. Albo ty przykładowo już nie możesz z nią wytrzymać i odchodzisz. I powiem ci tak, widzisz, miłość to jest takie uczucie, no, na które, jakby to powiedzieć, nie ma lekarstwa. I teraz zobacz, takie dziewczyny z ogromnymi przebiegami, one już są na to odporne, wiesz? One specjalnie się nie angażują, one specjalnie piszą z wieloma gośćmi, spotykają się, poznają i tak dalej, podczas nawet relacji, związku, żeby być odporną, rozumiesz? Żeby być odporną. I teraz zobacz, jeśli ty przykładowo jesteś taką dziewczyną w pełni szczery, nie poznajesz innych dziewczyn, to była twoja pierwsza dziewczyna, no to naprawdę szkoda mi ciebie, bo możesz się nie pozbierać. Możesz się naprawdę nie pozbierać i nie powiem ci, ile to będzie trwało. Być może miesiąc, dwa, być może kilka lat, być może nigdy. Rozumiesz? Po prostu tak silna jest zawsze miłość, dlatego nigdy nie wolno igrać z uczuciami, rozumiesz? No bo zobacz, jeśli ty, dobra, miałeś tych dużo dziewczyn, no to działasz podobnie, wiesz? Działasz podobnie, gdzieś tam nie angażujesz się, spotykasz się gdzieś tam inne, gdzieś tam dziewczyny wyrywasz i tak dalej, i tak dalej. No i zostawiając taką dziewczynę tak naprawdę, no, nic nie czujesz. Jest ci lekko, no nie, idziesz do następnej i tak dalej. No ale wyobraźmy sobie sytuację, w której poznajesz dziewczynę, która no była dziewicą, zaczęliście się spotykać, naprawdę pojawiło się między wami ogromne uczucie, no i nagle ją zostawiasz. No to taka dziewczyna może nigdy nie dojść do siebie. Taka dziewczyna może gdzieś tam zaraz wpaść w anoreksję, tracić gdzieś tam wagę, po prostu stać się gdzieś tam złą osobą i po prostu, bo ona po prostu, wiesz, cały czas gdzieś tam będzie płakała, cały czas będzie o tobie myślała i po prostu jest to straszne. Jest to straszne, bo na to nie ma lekarstwa, rozumiesz? To po prostu, no, Trzeba, to po prostu trzeba no przeżyć. No bo zobacz, nawet jeśli ona kogoś innego pozna, no to co to da? Jak ty dalej będziesz siedział w jej głowie? I zobacz, dlatego dziewczyny, będąc w takim stanie, wpadają w alkoholizm, w dragi, właśnie w taką spiralę zaliczania gości, bo myślą, że to im pomoże. Tymczasem to nie pomaga, to jest tylko takie na chwilę, wiesz? Zapomnienie na chwilę. Ale później dziewczyna trzeźwieje i przykładowo znowu o tobie gdzieś tam myśli i tak dalej, i tak dalej. I taka dziewczyna, widzisz, może nie mieć ochoty, apetytu, taka dziewczyna może nie chcieć innych gości. Po prostu siedzi przykładowo w domu, nie wie, co z sobą zrobić, zajmuje się pracą, jest pracoholiczką wtedy. Rozumiesz? I po prostu taka dziewczyna no już nigdy nie będzie taka jak dawniej. Naprawdę. To działa tak samo. I ona no czeka, rozumiesz? Czeka. I czasem nigdy się może nie doczekać, rozumiesz? Jeśli byłeś w takim stanie, że się zakochałeś, jakaś dziewczyna cię zostawiła, albo po prostu ty ją zostawiłeś i tak dalej, no to wiesz, jak to jest. Po prostu nie potrafisz gdzieś tam normalnie funkcjonować, nie potrafisz spać, nie chce ci się jeść, nie wiesz, co masz z sobą zrobić. I to siedzi. I to siedzi, no nie? I nikt tak naprawdę nie wie, ile to potrwa. Dwa, no na to nie ma też lekarstwa. No bo co, nikt ci, słuchaj, masz tutaj tabletkę i już ci przejdzie. No nie, no tak nie ma. Poznaj inną dziewczynę, ci przejdzie. No to też tak nie ma. No bo gdzieś tam przy tej dziewczynie będziesz gadał o tamtej dziewczynie. Nawet jeśli się z nią prześpisz, to powiem, no tamta była lepsza i tak dalej. No nie, no to jest po prostu normalne. I teraz zobacz, widzisz, jednym z powodów, gdzie dziewczyny gdzieś tam wpadają w alkoholizm, stają się graczami, stają się toksyczne, to jest to, że one po prostu nie wyleczyły się z tego od tamtego gościa, no nie? Naprawdę. I dlatego, zobacz, najlepiej jest, jak przykładowo oboje jesteście dla siebie pierwsi, no bo zobacz, przeżywacie wszystko tak samo. Rozstaniecie się na kilka dni, już jedno bez drugiego gdzieś tam nie może żyć, no nie? Ta właśnie mm, miłość, to uczucie, widzisz, ono działa tak, że jak was nie ma obok siebie, no to zaczynacie myśleć o tej osobie, tęsknić i tak dalej. Jest to naturalne, rozumiesz? Jest to normalne.
Bo po prostu jesteście połączeni, no nie? Jesteście połączeni. I to normalne, że jak was nie ma koło siebie gdzieś tam kilka dni, być może tygodni, no to organizm po prostu potrzebuje, wariuje, bo to jest jak uzależnienie. Uzależnienie od drugiej osoby. Miłość w pewnym sensie jest uzależnieniem od drugiej osoby, od tych bodźców pozytywnych, negatywnych, od zapachu, od słów. Naprawdę. Dlatego widzisz, taka dziewczyna, widzisz, dlatego też staje się graczem, no bo widzisz, ona chce zapomnieć. Dużo dziewczyn, widzisz, dlatego gra na zwłokę, gra na czas i tak dalej, bo boi się tego, rozumiesz? Wiesz, ile dziewczyn boi się tego, że po prostu się zakocha i ktoś ją odtrąci, ktoś ją zostawi. One się tego boją, bo po prostu one później już mogą nigdy nie wrócić do normalności. One już nigdy mogą nie wrócić po prostu do żywych. Rozumiesz? Naprawdę. Dlatego też nie miej pretensji o to, że przykładowo mm, jakaś dziewczyna no odwleka wszystko i tak dalej, no bo widzisz, ona też nie chce być zraniona, wiesz? No bo to jest męczarnia. No bo ona, widzisz, nie będzie mogła spać, no po prostu niektóre gdzieś tam będą chciały jakieś, wiesz, no próby samobójcze i tak dalej, po prostu, bo no na to nie ma lekarstwa, co z tym zrobić? No siedzi ci ktoś w głowie cały czas. No i te alkoholizmy u ludzi skąd się biorą? No właśnie z czegoś takiego, no nie? Bo nie potrafią sobie poradzić. Bo nie potrafią sobie poradzić. I niektóre dziewczyny też myślą, no prześpij się z kimś innym, przejdzie ci. No ale no tak nie ma. Każda dziewczyna, która chociaż raz tak zrobiła, doskonale wie, że to był błąd, no nie? Że to był błąd. Naprawdę. Bo widzisz, wszystko zaczyna się w głowie. Tak naprawdę zobacz, gdy myślisz o jakiejś dziewczynie, no to nie ma tego gdzieś tam na dole, no nie? Tylko to wszystko w głowie. Myślisz. Czyli aktywuje się głównie mózg, no nie? Dlatego, no mówię, jeśli dobra, masz jakiś tam też duży przebieg, no to mm, musisz uszanować te dziewczyny, które no nie mieli, nie miały gdzieś tam chłopaków, nie spały z nikim, no nie? No bo to też musisz podjąć decyzję, no bo nie możesz się z nią tylko przespać i zaraz ją zostawić, no nie? No bo ona później możesz wyprodukować taką Bombę. No po prostu dziewczyna będzie zaliczała gości po złości, no nie? Żeby się z- wyżyć, bo ty ją tak potraktowałeś, to ona. I naprawdę przez to jest masa takich dziewczyn, wiesz? I to jest bez sensu, bo ktoś później ma fajne, szczere intencje, a ta dziewczyna no nie wierzy. Ta dziewczyna no nie ufa i tak dalej. Dlatego kombinuje na boku i tak dalej, i tak dalej, no nie? Bo ona nie chce się zaangażować. Ona nie chce się zaangażować, bo ona się boi tego. Dlatego widzisz, im więcej kobieta ma facetów, tym większe problemy są dla waszej relacji, rozumiesz? Dlatego ja mówię, gdy przykładowo szukasz dziewczyny na stałą relację, to bierz z jak najmniejszym przebiegiem, bo to gwarantuje, naprawdę to gwarantuje szczęśliwą gdzieś tam relację, wiesz? I widzisz, że dużo dziewczyn też, jakby to powiedzieć, ma no takie radary, że one czują, że one czują, że gdzieś tam chcesz ją tylko wykorzystać i tak dalej, bo zobacz, zawsze najłatwiej jest, najłatwiej jest szybko gdzieś tam wykorzystać dziewczynę, przespać się z nią i zapomnieć, no bo nie angażujesz się. Tak naprawdę e, spełniasz tylko swoje potrzeby fizjologiczne, nie? Spuszczasz się i tyle. I następna. Nie angażujesz się, bo się tego boisz. No nie? I dużo właśnie, czy to kobiet graczy, czy facetów graczy, to są tchórze, bo boją się zaangażować. Naprawdę. I po prostu i tak latają od imprezy do imprezy, od klubu do klubu i na końcu większość z nich no kończy tak samo. Sami, zablokowani na relacje. Bo później ta dziewczyna, widzisz, im więcej gości ma, to ona już jest jak taki zużyty mop, no nie? No nikt nie chce zużytego mopa. Każdy chce nowy. Ale sama na to zasłużyła, no nie? Bo se dobierała jakiś, mówię, gości, którzy no nie nadawali się do tego. Czyli poznawała gościa, który zalicza panienki i on na przykład była dziewicą i tak naprawdę no on później poszedł dalej, a ona została z tym problemem, no nie? I zrobiła się taka sama. Rozumiesz? To jest jak taki kwas, jak wirus. Rozsiewany jest. Naprawdę. Dlatego no mówię, Rozmawiaj zawsze z dziewczyną, pytaj się jej na pierwszym spotkaniu, nim się po prostu zaangażujesz, wiesz? Żebyś później po prostu nie żałował. No bo nie chcesz, nie chcesz się tak czuć, no nie? Że całą noc nie możesz spać, chudniesz, no po prostu brak ci motywacji do życia, nie chce ci się nawet na ulicę wyjść, poderwać innej dziewczyny, bo myślisz, że tamta się odezwie, każdy, kto puka gdzieś tam do drzwi, to myślisz sobie, a może to ona, myślisz, telefon dzwoni, a może to ona, może się odezwie, no nie? I ona ma tak samo, czeka, może to on, może zadzwoni, może się odezwie i tak dalej, i tak dalej, no nie? I kolejna rzecz jest taka, że zobacz, taka dziewczyna, która miała przed tobą faceta, była w nim zakochana i tak dalej, to przez to ona może być taka wredna, roszczeniowa, olewająca, bo się tego boi, rozumiesz? I woli ciebie tak traktować, jak pomyje, bo dzięki temu się nie angażuje, wiesz? Spotyka się z tobą, tam jeszcze z dziesięcioma sobie pisze, tam jeszcze ma jakiś z trzech, czterech kumpli, tutaj z jakimś innym pod telefonem jest. I ona, zobacz, uodparnia się. I jej tak naprawdę w tej relacji nie ma, widzisz? I ona jest tylko dla korzyści. No, przykładowo masz mieszkanie, bo masz pracę i tak dalej, ale ona tutaj niczym innym nie inwestuje, wiesz? Po prostu pasożyt. Zrobił się z niej naprawdę pasożyt. I ty po prostu utrzymujesz takiego pasożyta. I nic oprócz seksu nie dostajesz. Wyobraź sobie seks bez miłości, taki suchy. Rozumiesz? Taki suchy. To jest najgorsze, co cię mogłoby naprawdę spotkać. A teraz seks taki totalny z miłości, taki, że wow, odpływasz, no nie? Całym po prostu sobą. Łączycie swoje dusze, no nie? To jest wtedy fajne doznania. To są wtedy super doznania. Ty po prostu czujesz tą kobietę. Wy po prostu wam razem serce bije, wasze serca stają się jednością. Czujesz wtedy, że żyjesz. Tryskasz energią, jesteś szczęśliwy, no nie? A o to w życiu chodzi, żeby być szczęśliwym. Każdy na tym świecie dąży gdzieś tam do szczęścia, no nie? Żeby być szczęśliwym. I teraz zobacz, w momencie, gdy ty poznajesz taką dziewczynę, no to jak ty możesz być szczęśliwy, jak to z góry było gdzieś tam już, jakby to powiedzieć, ustalone, że ona się nie angażuje. I powiem ci, spoko jest, gdy ty się nie angażujesz, ona się angażuje, po prostu spotykacie się tylko na seks i tak dalej i później każdy idzie w swoją stronę. To jest spoko. No ale ile tak pociągniesz? Ile tak pociągniesz?
Lata lecą. No i właśnie to jest to. Lata lecą, a później będzie ci coraz częściej znaleźć taką dziewczynę. I będziesz po prostu do końca życia w nieszczęśliwej relacji i będziesz pił, palił tak, i tak dalej. Będziesz marudził, że życie ci nie wyszło, że żałujesz. A wystarczyło tylko pomyśleć, rozumiesz? Pomyśleć i po prostu poznawać fajne dziewczyny z małym przebiegiem, a nie po prostu jakieś dupodajki. Pamiętaj, że do stałej relacji bierzesz zupełnie inne dziewczyny niż do zabawy. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się i do usłyszenia.